Rotacja zużytych kosmetyków, czyli te, które zużyłam i na jakie je wymieniam. Henna do brwi. Tą kupiłam w Action, ma żelową konsystencję, średnio mi się podoba. Tą kupiłam w Rossmannie, jest to henna pudrowa i jest to najlepszy produkt do stylizacji brwi samodzielnie w domu. Antyperspirant marki SoFlow, świetny, pachnący, skuteczny hit tego lata. Wymieniam go na Garniera, którego jeszcze nie znam, ale też ma wiele fajnych opinii. Balsam do ciała od Eveline Cosmetics, jest to moje czwarte opakowanie i niestety tym razem zamieniam go na coś od Nivea Q10, który będzie też już moim drugim opakowaniem. Nie sądziłam, że ten balsam tak skutecznie nawilża i wygładza skórę. Jest naprawdę fantastyczny. Żel pod prysznic marki Sielanka o zapachu miodu i mleka. Świetny, delikatny, lekko się pieni, lekko słodki zapach. Wymieniam go na La Petit Marseillais o zapachu mango marakuja. Często wracam do tego żelu, jeżeli jest w promocji, bo jest tani, pachnący i skuteczny. Żel do golenia nóg Ziaja jego. Wymieniam na to samo. Nie wyobrażam sobie depilacji nóg bez tego żelu. Jest lekki, nawilżający, nie podrażnia, idealny. Intensywnie odżywiający krem z ceramidami na noc od Bielendy i zamieniam go na dokładnie ten sam krem. Jest świetny do mojej wrażliwej, ale mieszanej cery. Łagodzi, nawilża, ukoi skórę. Idealny do pielęgnacji, jeżeli stosujemy kwasy, więc ten zostaje ze mną na dłużej.